A są z nami Magdalena Grzebałkowska i Ewa Winnicka, reporterki, pisarki, autorki książek i podcastów. Jest z nami również Klara Bożena Mateja, informatyczka, która, proszę Państwa, w wieku 60 lat założyła własną firmę, skoczyła ze spadochronem, a później zdobyła Kilimandżaro.
Pani Klaro, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się skakało ze spadochronem? Ile pani miała wtedy lat, proszę powiedzieć?
Dokładnie miałam 60 lat. Nie to, że sobie sama to wymyśliłam, dostałam w prezencie, ale skoczyłam sama. Strach był, ale ja pokonuję wszelkiego rodzaju takie opory, bo mówię, że strach mnie paraliżuje. Wychodzę poza strefę komfortu.
A kto pani dał taki prezent?
Córka.
A dlaczego? Skąd ten pomysł?
Tak. Widocznie zna moją naturę i wie, że pokonam to i zrobię. Także trafiła w punkt i to też dało mi taki kolejny power na dalsze lata.
Jak się patrzy na panią historię, to nie ma rzeczy niemożliwych dla pani. Pani w latach, kiedy to nie było popularne, została informatyczką. Jak wtedy na panią patrzono?
Tak, rzeczywiście wtedy nie było żadnych laptopów, komputerów. Maszyna taka duża, Odra 1300 do sufitu, tam pisałam pracę dyplomową. Pracowałam wiele lat w środowisku generalnie męskim, bo informatyczek było niewiele. No ale to było dla mnie normalne, nie było to żadnym jakimś tam oporem. Potem w wieku 60 lat założyłam własną firmę i prowadziłam kursy komputerowe cyfryzacji dla seniorów, ale pandemia niestety spowodowała, że musiałam zamknąć tą firmę. No ale się dalej nie poddawałam. Zajęłam się wolontariatem, udzielam się. No i odnalazłam się generalnie w sporcie. To mnie napędza. W wieku 55 lat zrobiłam swój pierwszy triatlon.
Matko.
A obecnie, to się muszę pochwalić, <laughs> jestem mistrzynią Europy w triatlonie na pełnym dystansie, a pełny dystans, mogę powiedzieć?
Tak, oczywiście.
To jest 4 kilometry pływania, potem trzeba szybko, szybko po pływaniu ubrać buty rowerowe, przejechać 180 kilometrów, po tym szybko, szybko przebrać się w buty biegowe i przebiec maraton, czyli 42 kilometry.
Aha.
Czyli te strefy zmian też się liczą do ogólnego czasu. I ja w tym roku w Hamburgu byłam pierwszą w Europie, a w Nicei to były Mistrzostwa Świata. Niestety byłam piąta, ale 4 przede mną to były Amerykanki.
Nasze pozostałe gościnie na razie cały czas mówią Jezu, Jezu, Jezu.
<laughs>
No i co, można się starzeć bez godności, bo taki jest tytuł waszej książki. Jak się starzeć bez godności 2. Na bogato. Na bogato.
Tak, Ja w ogóle chciałam zapytać, w ile dni to wykonywałaś?
Już mi się podoba to pytanie.
Tydzień.
<laughs> Nie, zajęło mi to 12 godzin i 12, czyli 12,5.
Jest.
Ale ja mogę zadać pytanie, jako dziennikarka,
Oczywiście.
Oczywiście.
to się od razu wtrącam.
Tak.
A czy za młodu też byłaś usportowioną osobą, czy nienawidziłaś sportu tak jak ja?
A wiesz co, nie powiem, że nienawidziłam. Normalnie jeździłam na łyżwach, ale nie byłam jakoś tak bardzo zaangażowana. To wszystko się zaczęło po 50. roku życia. Moje pierwsze zawody.
Jest szansa, mamy szansę.
Jeszcze wszystko przed wami, słuchajcie.
Macie.
Drogie panie, wy już popełniłyście jedną książkę.
Tak.
To jest druga.
Tak.
Czy te wasze myślenie się zmieniło dotyczące godnego starzenia się?
Tak.
Z naszą bohaterką.
Pani Klaro,
12 godzin biegać, na rowerze jeździć.
nadają się dziewczyny, czy nie?
Jak najbardziej.
Jeżeli pani Klara ma dla mnie dodatkowe kolana jeszcze, to ja chętnie.
Każdy się nadaje.
A proszę powiedzieć, jakie ma pani jeszcze cele? Bo jak tak słuchamy o tych wszystkich sportowych pani osiągnięciach, no to jako sportowczyni na pewno pani coś ma jeszcze na horyzoncie.
Tak, jako sportce.
Lot w kosmos, to jest oczywiste.
No. <laughs>
A tutaj był potrzebny sponsor.
Nie, to kosmos przyleci do naszej bohaterki.
Elonie, Elon, rzuć wiadomo kogo, przyjdź do Klary.
Chyba że naprawdę jakaś porządna, wypasiona klinika nietrzymania moczu, która by chciała wysłać w kosmos.
Tak, tak.
Aha, dobrze, ale wracając do
Ale proszę, Klaro, jaki jest twój cel?
Znaczy wziąć udział w Mistrzostwach Świata na konie i pobić te 4 Amerykanki, które są przede mną.
celu.
To trzeba rękawice bokserskie mieć.
A ile brakuje? Jaka jest różnica czasowa między...
No trochę brakuje. To znaczy na pewno tam jednej nie pobiję, bo ona za szybko pływa i jest taka duża.
Mhm.
A pływania takiego zawodowego? W jakim wieku się pani nauczyła?
No 50 lat.
Okej.
No i pięknie.
Wszystko w wieku 50 lat.
I nawet szpagat teraz, tak?
Proszę państwa,
Właśnie, to jest szok.
Tak, tak.
Się robi.
ja się boję, żebym zrobił dwa razy w życiu szpagat, ten pierwszy i ostatni.
To by było ostatnie.
Wiecie co, jak zaprosicie nas jeszcze raz z Klarą i z Ewą, to my z Ewą zrobimy szpagat też.
Tak, i wtedy by trzeba po krawca dzwonić, więc... No.
Okej.
Umowa stoi.
Tak,
Dobra.
Dobra?
Ale
przysięgamy.
Ale
Tak,
ile czasu potrzebujecie na to,
słuchajcie.
tak.
Na
Kiedy?
drogie panie?
Nie wiem, ile potrzebujemy na
razie Magda zrobiła 2 przesiady. No.
Na szpagat.
szpagat, Klara.
Z pół roku, bo przy twojej niechęci
A dobra.
No to na tym
Tak.
oczywiście, nie?
fitnessie, kochana,